Moi drodzy, witam Was serdecznie w imieniu Pana Jezusa Chrystusa oczywiście. Moi drodzy, do boju o poznanie Pana, do boju o poznanie Jego głosu, do boju o poznanie Jego obecności, do boju o poznanie Jego woli do naszego życia. Moi drodzy, tak chodzi za mną, żeby przeczytać kilka fragmentów ze Słowa Bożego, więc to uczynię. I mam nadzieję, że kilka słów ze swojego serca ku zbudowaniu również a, wyleje się z mojego wnętrza. Moi drodzy, Ewangelia Jana, pierwszy rozdział, pierwszy werset do... No zobaczymy dokąd. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie powstało, a bez niego nic nie powstało, co powstało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. I moi drodzy, werset czternasty. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas i ujrzeliśmy chwałę Jego, chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełne łaski i prawdy. Werset szesnasty. A z Jego pełni myśmy wszyscy wzięli i to łaskę za łaską. To jest mowa o ludziach z Boga zrodzonych, napełnionych Duchem Jezusa Chrystusa. I werset osiemnasty. Boga nikt nigdy nie widział, lecz jednorodzony Bóg, który jest na łonie Ojca, objawił Go. Objawił, to znaczy ukazał, urealnił, urzeczywistnił. Można było Go słyszeć, można było z Nim przebywać, można było doświadczyć takiej Jego obecności, Jego mocy, Jego miłości. Można było po prostu za Nim pójść. Więc moi drodzy, <clears throat> to jest to Słowo, które było na początku u Boga i to Słowo, które było Bogiem, jest to Słowo, którym jest Chrystus Jezus. Mam nadzieję, że wszyscy o tym wiemy. Kochani, chciałbym, abyśmy teraz przeczytali Ewangelię Jana, znany rozdział, Droga do Ojca, prawda? Czytany przeważnie na cmentarzach, z czym kompletnie się nie zgadzam, no ale mniejsza z tym. Kochani, werset szósty. I odpowiedział mu Jezus: ja jestem droga i prawda i żywot, nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie. Zauważcie, moi drodzy, Jezus wskazuje na samego siebie, więc mówi: ja, to kim jestem, moja osoba i to, co mówię, jest drogą. I powiem wam, że tu w oryginale jest takie użyte słowo doktryna. Czyli można powiedzieć, że osoba Jezusa jest doktryną dla człowieka wierzącego.
Droga i prawda. Słowo prawda to nie kodeks nakazów, zakazów i zewnętrznych praw, ale prawda w oryginale oznacza rzeczywistość. Więc droga, którą jest Jego osobą, która jest doktryną wobec wierzącego, jest również rzeczywistością, w której powinniśmy żyć. I żywot, i to słowo żywot jest to życie Boga, natura Boga, treść tego, kim ten Bóg jest. To jest tak zwane życie Zoe, D N A z nieba. Więc moi drodzy, ja jestem droga i prawda i żywot. Nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie. Więc moi drodzy, kiedy uwierzyliśmy i przez wiarę naszych serc jako Boży dar przyjęliśmy zmartwychwzbudzone Słowo Boże, osobę Jezusa Chrystusa jako życiodajnego ducha do swojego ducha, to przyjęliśmy jedynego pośrednika między ludźmi a Bogiem. I tym pośrednikiem jest człowiek, Chrystus Jezus w nas, nadzieja chwały. Okej. Jeszcze werset siódmy. Gdybyście byli mnie poznali i Ojca mego byście znali, odtąd Go znacie i widzieliście Go. Więc moi drodzy, kiedy przyjęliśmy przez wiarę naszych serc Boży dar, którym jest Chrystus Jezus zmartwychwstały, to możemy Go poznawać, nie w sensie tylko wiedzy, ale w relacji, w intymnej relacji z Nim, a tym samym poznajemy Ojca, bo Ojciec i Jezus są jedno, moi drodzy. Jezus jest w Ojcu, Ojciec w Nim, a oni są w Duchu Świętym, w tych, którzy ich przyjęli. Amen. O, niesamowite. Ha. Mówię wam, jak o tym myślę, to aż mnie coś podnosi. Kolosan, moi drodzy. Teraz tylko będzie czytanie wersetów z listu do Kolosan. Więc, kochani, proszę was, nastawcie uszy swoich serc i oczy swoich serc na prawdę, którą w tych wersetach odczytam. E, oczywiście zachęcam was do tego, abyście czytali i rozważali um, całe Pismo Święte. Od początku do końca ono mówi o Chrystusie Jezusie, o Bogu, żywym Bogu, prawdziwym Bogu, żyjącym Bogu, który nas kocha, miłuje, a który jest po prostu rozwiązaniem, odpowiedzią dla ludzi. Więc moi drodzy, Kolosan jeden, piętnaście, dwadzieścia.
Czytam cały czas, moi drodzy, o Jezusie Chrystusie. Żeby nie było, prawda? On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wszelkiego stworzenia. Zobaczcie, Jezus jest obrazem Boga niewidzialnego. Bez Chrystusa Jezusa, którego przyjęliśmy, bez poznania Jego, bez poznania bicia Jego serca, bez poznania głosu Jego jako dobrego pasterza, my nie jesteśmy w stanie poznać Boga Stwórcy. Moi drodzy, On się w Chrystusie urealnił, urzeczywistnił i daje poznać. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wszelkiego stworzenia, ponieważ, ponieważ w Nim, co znaczy w Nim? No w Chrystusie Jezusie. W Nim zostało stworzone wszystko, co jest na niebie i na ziemi, rzeczy widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy panowania, czy nadziemskie władze, czy zwierzchności, wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On też przed wszystkimi rzeczami i wszystko na Nim jest ugruntowane. On także jest głową ciała Kościoła. On jest początkiem pierworodnym z umarłych, aby we wszystkim był pierwszy. Ponieważ w Nim upodobał sobie Bóg, aby w Nim zamieszkała cała pełnia boskości i żeby przez Niego wszystko, co jest na ziemi i na niebie, na niebie pojednało się z Nim dzięki przywróceniu pokoju przez krew krzyża Jego. Moi drodzy, o, ja jak czytam te fragmenty, to jest to po prostu odlot. Przyjęliśmy Boga w Chrystusie Jezusie, ponieważ uwierzyliśmy w zmartwychwstałego Chrystusa Jezusa. I Go przyjęliśmy, moi drodzy. Nie wiedzę, nie teorię, nie system religijny, nie literki z Biblii. Biblia to nie jest Jezus, moi drodzy. Jezus jest tym, który, którego przyjęliśmy przez wiarę naszych serc do naszego ducha. To jest ta światłość tego świata. Słowo Boże, Syn Boży, Syn Człowieczy. Jako życiodajny duch, duch życia w nas, moi drodzy. I kochani, to jest niesamowite, że przyjęliśmy tego, który był, zanim cokolwiek powstało. I to jest ten, w którym, przez którego i dla którego zostały stworzone rzeczy widzialne i niewidzialne i wszystko. Pomyślcie o tym trochę. To jest ten alfa i omega.
To jest ten, który jest głową dla ludzi wierzących. To jest ten, który jest głową swojego ciała tu na ziemi, którym jest ogół wierzących. To jest ten, który jest Panem, zbawieniem, zwycięstwem, siłą, mocą, mądrością, zbawieniem, lekarzem, lekarstwem, drogą, prawdą, życiem, życiem wiecznym. To jest niesamowite, moi drodzy. W Bogu się upodobało, aby w Nim, w Chrystusie, którego przyjęliśmy, zamieszkała cała pełnia boskości. Moi drodzy, w Chrystusie mamy pokój z Bogiem. Dobrze, czytam dalej, kochani. jeden dwadzieścia cztery do dwa trzy. To będzie taki dłuższy fragment, ale naprawdę warto. Teraz raduję się z cierpień, które za was znoszę i dopełniam na ciele moim niedostatku udręk Chrystusowych za ciało Jego, którym jest Kościół. Tego Kościoła sługą zostałem zgodnie z postanowieniem Boga, powziętym co do mnie ze względu na was, abym w pełni rozgłosił Słowo Boże. Tajemnicę zakrytą od wieków i od pokoleń, ale teraz objawioną świętym Jego. Powinniśmy znać Chrystusa Jezusa, moi drodzy. W Nim jesteśmy Bożą sprawiedliwością, jesteśmy święci i a, oczyszczeni krwią Chrystusa Jezusa i na podstawie ofiary Chrystusa przyjęci na własność Ojcu. A, powinniśmy prowadzić swoje życie w Nim i poznając Jego. I to już dla nas nie powinna być tajemnica. Powinniśmy Go oglądać, powinniśmy Go słysz-, słyszeć i powinniśmy iść tak, jak On nas prowadzi. Im to chciał Bóg dać poznać, jak wielkie jest między poganami bogactwo chwały tej tajemnicy, którą jest Chrystus w was, nadzieja chwały. Jego to zwiastujemy. Kogo Paweł zwiastował? Chrystusa w nas, moi drodzy. Jego to zwiastujemy i napominając i nauczając każdego człowieka we wszelkiej mądrości, aby stawić go doskonałym w Chrystusie Jezusie. Nad tym też pracuję, walcząc w mocy Jego, walcząc w mocy Jego, która skutecznie we mnie działa. Paweł poruszał się, żyjąc w Chrystusie Jezusie, pod wpływem mocy Bożej, w mocy Jego zwiastował Ewangelię. Jego zwiastowanie nie było tylko słowem mądrości i wiedzy, ale było to zwiastowanie um, Chrystusa Jezusa um, wśród znaków, cudów, uzdrowień i innych dzieł Ducha Świętego. Tak aby wiara tych, którzy uwierzą, opierała się nie na mądrości ludzkiej, ale na mocy Bożej. Rozdział drugi, jeden trzy. Chcę bowiem, abyście wiedzieli, jak wielki bój toczę za was, za tych, którzy są w Laodycei i za tych wszystkich, którzy osobiście mnie nie poznali, aby pocieszone były ich serca, a oni połączeni w miłości zdążali do wszelkiego bogactwa pełnego zrozumienia, do poznania tajemnicy Bożej. To jest Chrystusa, w którym są ukryte wszelkie skarby mądrości i poznania.
<clears throat> Więc moi drodzy, dwa siedemnaście. Wszystko to są rzeczy, są, przepraszam, wszystko to są tylko cienie rzeczy przyszłych, rzeczywistością natomiast jest Chrystus. Więc moi drodzy, niesamowite fragmenty. Jeszcze trzeci rozdział od jeden do czterech. A tak, jeśliście wzbudzeni z Chrystusem, tego co w górze szukajcie, gdzie siedzi Chrystus po prawicy Bożej, o tym co w górze myślcie, nie o tym co na ziemi. Umarliście bowiem, a życie wasze jest ukryte wraz z Chrystusem w Bogu. Gdy się Chrystus, który jest życiem naszym, okaże, wtedy się i wy okażecie razem z Nim w chwale. Więc moi drodzy, <clears throat> dużo mógłbym jeszcze tu przeczytać w tym kontekście, wiele filmów e, nagrywałem. E, Odszukajcie sobie, posłuchajcie po prostu. Moi drodzy, toczymy bój, toczymy walkę e, o poznanie Chrystusa Jezusa. Chrystus jest w nas, więc Biblia mówi, że możemy poznawać Pana naszego. Możemy poznawać tego, w którym jest Ojciec. Możemy poznawać w Duchu Świętym przez objawienie tego Ducha um, dobrego pasterza. Możemy poznawać e, Jego głos, poznawać Jego wolę. Możemy wzrastać w łasce, wzrastać w mocy Jego. Kochani, to wszystko jest po to, abyśmy, gdy On się objawi w chwale swojej, tak abyśmy i my wraz z Nim się objawili. On jest w nas, my jesteśmy w Nim, właściwie w nich, i kiedy On się objawi, to i my wraz z Nim się objawimy. Bóg w nas jest. I ten bój tu na ziemi toczymy nie, no, nie o sprawy tego świata, ale e, powinniśmy poznawać Pana. Powinniśmy zrobić wszystko, aby poznawać Go, aby żyć w Nim, aby trwać w Nim, aby Go słyszeć i w Jego mocy, w łasce Bożej, w Jego zdolności, w Jego miłości wykonywać Boży plan do swojego życia, aby tym sposobem uwielbić Ojca. Czy tak żyjemy? To już jest inna sprawa, prawda? Wiedza wiedzą, teoria teorią, a praktyka hmm, jest inną rzeczą. Moi drodzy, to tak do przemyślenia te wersety, aby sprawdzić, czego tak naprawdę szukamy, o co zabiegamy, w co celujemy. Błogosławię Was w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.